Dzień dobry, Paweł Sadowski, N N Investment Partners T F I, cotygodniowy Flash Rynkowy. To zjawisko makroekonomiczne polega na jednoczesnym występowaniu w gospodarce danego państwa zarówno znaczącej inflacji, jak i stagnacji gospodarczej. Zazwyczaj towarzyszy mu także rosnące bezrobocie. Jego przyczyn upatruje się w negatywnym szoku podażowym, który powoduje zarówno wzrost cen, jak i też ograniczenie produkcji. Mowa o stagflacji. To określenie parametrów gospodarczych zyskało na znaczeniu od czasów pierwszego kryzysu naftowego. Rozpoczął się on w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i objął wszystkie kraje wysoko uprzemysłowione, uzależnione od ropy naftowej. Wzrost cen energii, który ówcześnie nastąpił, jest tradycyjnie podawany jako jedna z przyczyn tego zjawiska. Mieszanka gospodarczej apatii oraz przyspieszonego wzrostu cen jest pułapką, z której wyjście jest bardzo utrudnione. Dlaczego? Gdy mamy do czynienia ze spowolnieniem gospodarczym, to najprostszym sposobem na pobudzenie wzrostu jest obniżka stóp procentowych. Natomiast w przypadku podwyższonej inflacji należy podnosić stopy, co obserwujemy na przykład dzisiaj. Problem polega na tym, że nie da się jednocześnie zrobić jednego i drugiego. Innymi słowy, to stagflacja bierze z tych dwóch wspomnianych scenariuszy wszystko to, co najgorsze i łączy je ze sobą. Mamy więc wysoką inflację i spowolnienie gospodarcze, które nawet jeśli prowadzi do recesji, to mimo wszystko nie anuluje inflacji. Nie jest w stanie tego uczynić, gdyż inne są jej przyczyny. Leżą po stronie podażowej, a nie popytowej. W zeszłotygodniowym nagraniu wspominałem, że rosnąca inflacja na poziomie cen żywności w połączeniu ze wzrostem kosztów energii i poprzerywanymi łańcuchami dostaw zaczyna być poważnym problemem dla globalnej gospodarki oraz banków centralnych i stanowi żyzny grunt właśnie pod stagflacyjny scenariusz. O nadchodzącej w perspektywie kilku miesięcy recesji w kontekście krajowej gospodarki wspominał w wywiadzie z dziewiętnastego marca dla gazety Parkiet także Bartłomiej Chyłek, dyrektor zespołu analiz N N Investment Partners T F I. W Polsce mamy sporą niepewność związaną z tym, jak będą się kształtować ceny surowców. Nasz kraj nie jest zbyt zasobny w surowce i większość z nich importujemy. Wzrosty surowców na światowych rynkach będą przekładać się na wyższe ceny towarów i usług w Polsce. Jest ryzyko, że w wartościach realnych polska gospodarka przestanie się rozwijać, natomiast w wartościach nominalnych tempo wzrostu gospodarczego będzie podobne do wskaźnika inflacji. Koniec cytatu.
Dla przypomnienia, to właściwym miernikiem opisującym wartość wszystkich finalnych dóbr i usług wytworzonych w danym okresie na terytorium danego kraju jest realny produkt krajowy brutto. Liczony jest on bowiem w cenach stałych rynkowych, a więc zmiana cen bieżących wynikających na przykład z inflacji nie ma na niego wpływu. Powracając jeszcze do wspomnianego wywiadu, warto również przytoczyć słowa szefa naszego zespołu analiz dotyczące możliwego zachowania krajowych aktywów. Biorąc pod uwagę sytuację na rynkach bazowych akcji oraz obligacji, wycena polskich spółek wskaźnikiem cena do zysku na poziomie dziesięć wydaje się godziwa. Niestety obawiam się, że zyski spółek ucierpią w porównaniu z tym, czego spodziewaliśmy się jeszcze na początku roku. Nie mamy jeszcze dokładnych szacunków, ale spadek ten może sięgnąć około siedmiu procent. W związku z tym poziom około pięćdziesięciu pięciu tysięcy punktów na wigu wydaje się już całkiem bezpieczny dla inwestorów, jednak nie widzę fundamentalnego powodu, by indeks szerokiego rynku był w stanie wybić się istotnie powyżej sześćdziesięciu tysięcy punktów. W porównaniu z obligacjami, o ile nic gorszego się już nie stanie, to podwyżki stóp powinny zakończyć się już w okolicach pięciu procent. Jeśli zatem fundusze dłużne mają portfel o duration średnio czteroletnim, to zwyżka rentowności w okolicy pięć przecinek pięć procent przekłada się na około dwuprocentową stratę z inwestycji. Natomiast produkty te powinny być w stanie odrobić ten spadek w horyzoncie do końca roku. Nawet jeśli dziś się nieco pomylę, to kupno obligacji teraz nie powinno spowodować już w tym roku straty nominalnej. Niestety na akcjach do spadków może w tym roku jeszcze dojść. Nie wydaje mi się, by zasięg tych spadków mógł być spory, ale też ciężko powiedzieć, jak skończy się wojna. Widać więc, że atrakcyjność akcji polskich mocno ucierpiała w ostatnich tygodniach i trochę przykro mi to mówić jako osobie zajmującej się głównie tą klasą aktywów. W perspektywie do końca tego roku lepiej trzymać się jednak obligacji. Może się zdarzyć udany dzień na G P W jak ostatnio, bo inwestorzy są spragnieni dobrych informacji. Nie można też wykluczyć oczywiście scenariusza szybkiego porozumienia między Rosją a Ukrainą, zdjęcia sankcji z Rosji, ale to mało prawdopodobne. Niemców dużo kosztowała zmiana polityki o sto osiemdziesiąt stopni, więc nie jest możliwe, by wrócić szybko do punktu wyjścia. Koniec cytatu. Przechodząc teraz do możliwego zachowania globalnych klas aktywów w okresie stagflacji, to chciałbym zwrócić uwagę na opracowanie firmy Schroders, w ramach którego przeanalizowano realne roczne stopy zwrotu, czyli skorygowane o inflację z poszczególnych klas aktywów od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w otoczeniu różnych parametrów gospodarczych. Wynika z niego, że w stadium stagflacji amerykańskie obligacje zachowały się lepiej od tamtejszego rynku akcji, plus zero przecinek sześć procent versus minus jeden przecinek pięć procent.
Fundusze inwestujące w nieruchomości mogły pochwalić się zyskiem na poziomie sześć przecinek pięć procent, natomiast surowce wygenerowały realną roczną stopę zwrotu na poziomie plus piętnaście procent. Na koniec chciałbym wspomnieć o rosnącym prawdopodobieństwie wystąpienia recesji w gospodarce Stanów Zjednoczonych. Do takich wniosków można dojść, patrząc na sygnały płynące z zachowania krzywej dochodowości obligacji amerykańskich. W zeszłym tygodniu obligacje z krótszego końca krzywej kontynuowały trend wypłaszczania, a w niektórych odcinkach odwracania się krzywej. Ma to miejsce, gdy rentowności obligacji o krótszym terminie zapadalności są wyższe od tych z długiego końca krzywej. Zazwyczaj odwrócona krzywa dochodowości ostrzega przed możliwością wystąpienia z kilku, kilkunastomiesięcznym opóźnieniem recesji w gospodarce. Dodatkowo refleksje płynące z inwersji krzywej idą w parze z wyliczeniami firmy J P Morgan. Według ich modeli liczących możliwość wystąpienia recesji to na przestrzeni ostatnich miesięcy wyraźnie wzrosło prawdopodobieństwo jej wystąpienia w przeciągu roku. To tyle na dzisiaj i do usłyszenia.